Spotkałem się dzisiaj z druhem profesorem Zygfrydem Nowakiem, którego znacie już prawdopodobnie z filmu, który mówi o powstawaniu pomnika harcerzy śląskich na rynku katowickim. Tam druh profesor opowiadał nam o historii powstania tego pomnika. Dziś powie nam o powstaniu pierwszej drużyny harcerskiej w Katowicach, a konkretnie w Bogucicach. Proszę, profesorze.
Bardzo się cieszę i dziękuję, że mnie zaprosiliście, bo w ten sposób mam okazję powspominać tych wszystkich starszych od siebie kolegów, koleżanki oczywiście również, które nas, moje pokolenie, wprowadzały do Polski tej nowej w czterdziestym piątym roku i które, którzy byli dla nas jak starsi bracia, a może nawet czasami ojcowie tych, którzy tego ojca nie mieli lub tego ojca stracili. Ja sobie pozwoliłem na taki tytuł troszeczkę, może nawet nie do końca e, e, poprawny, jeśli chodzi o składnię. E, nazwałem to moje e, opowiadanie, to, moje, to moją gawędę, to, to, moje, to moje wystąpienie, to, tę moją gawędę, nadałem jej tytuł Drużyna harcerska powstaje w czasie pierwszego powstania śląskiego w Bogucicach, najstarszej dzielnicy Katowic.
Gawędę. Tak, gawędę.
Ten tytuł będę próbował teraz w jakiś sposób ubrać słowa i obraz, aby można było to jako całość e, zrozumieć, jeśli chodzi o, o tę, o tę kwestię. Wszystko zaczęło się od spotkania, którego zdjęcie tutaj jest pokazane. To jest w zasadzie, można by powiedzieć, komitet inicjatywny Pomnika Harcerzy Śląskich. To są ludzie, wśród nich jest przedstawiciele miasta Katowice, wśród nich są oczywiście powstańcy, wśród nich jest brat przyszłego w następnym roku powstałego Komitetu Budowy Pomnika, Bogdan Szaflik. No i wśród nich są, jest również ten, który był jakby inicjatorem tego myślenia, musimy coś zrobić dla harcerzy, czyli Bernard Szafranek. W opisie można to przeczytać, ale najważniejszą postacią związaną z tym, o czym ja chcę powiedzieć, w tym zestawieniu, które nazwałem Stara Wiara wraca do akcji, grudzień osiemdziesiąt, to jest Maksymilian Siekierka, nad którego głową zrobiłem strzałkę, aby można go było rozpoznawać. <clears throat> To on był tym, który złożył oświadczenie, które za chwilę pokażę. Według jego przekazu członka z Bowidu Maksymiliana Siekierki powstała w Bogucicach pierwsza drużyna imienia Wincentego Janasa. Członkami byli, są zapisani, nie będę ich odczytywał. Opiekunem był Flisiak, ale najważniejsze jest to, że oni, ci harcerze boguciccy, udzielali pomocy w pierwszym powstaniu, w drugim powstaniu, a w drugim powstaniu uczestniczyli również w akcjach praktycznych powstańczych. W pierwszej nie, a w drugiej tak, bowiem zajęli dom noclegowy kopalni Katowice i robili cały szereg innych akcji plebiscytowych, kiedy doszło do plebiscytu. <clears throat> I to jest właściwie dokument pisany, którego kopię tutaj pokazuję jako udokumentowanie tego, co się wtedy, te około sto lat temu działo.
A profesorze, czy wiemy, gdzie ta drużyna miała swoją siedzibę?
Wiemy, za chwilę zobaczymy, dosłownie nie wiemy w tym sensie, że prawdopodobnie miała w szkole, tak zwanej szta, starej szkole. W Bogucicach są trzy budynki szkolne. Jeden budynek szkolny już nie jest szkołą, jest, to jest taki budynek koło tak zwanego Krzyża na ulicy Markiewki i to była druga szkoła w dziewiętnastym wieku. <clears throat> Ona jest opisana w tej kronice, o której mówiliśmy, którą wydałem. A potem powstała szkoła, ta tak zwana czerwona. To jest główny gmach dzisiaj, pokazowy, piękny gmach. I potem jeszcze tak zwana szkoła żeńska trzecia, czyli, czyli prawdopodobnie ci harcerze byli w tej starej szkole, bo tak to zrozumiałem, jak z nimi rozmawiałem.
Ale ja <clears throat> pozwoliłem sobie również udokumentować tę część tytułu, która pokazuje, że nie ma starszej y, osady na, te, na terenie dzisiejszych Katowic jak Bogucice, bo w tej kronice zapisano, że było to, działo się to w tysiąc dwieście osiemdziesiątym szóstym roku, gdzie została zarejestrowana przez ówczesne jakieś tam władze, które wtedy <clears throat> prowadziły jakiś rejestr, została zarejestrowana gmina Bogucice. Nawiasem mówiąc, biorąc pod uwagę zmianę w dwudziestym drugim roku i przyjście do, na Śląsk polskiego państwa, znane wejście ulicą Warszawską do, do Katowic, generała Szeptyckiego, jeżeli dobrze pamiętam, to Bogucice nie były wtedy związane z Katowicami. Bogucice były samodzielną gminą do tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku i wtedy dopiero dokonano połączenia z miastem Katowice. W każdym razie jest to fragment, równocześnie y, mamy możliwość y, zobaczenia, jak ta kronika była pisana właśnie tym alfabetem y, gotyckim, bardzo trudnym do odczytania, bo cała kronika pisana jest ręcznie, zarówno, co jest bardzo ciekawe, zarówno część polska, jak i zarówno część niemiecka, zaczynająca się w tysiąc osiemset sześćdziesiątym piątym, jak i część polska, zaczynająca się w tysiąc dziewięćset dwudziestym chyba pierwszym czy dwudziestym drugim. Natomiast jest bardzo, jeżeli do tej kroniki mogę nawiązać, jest bardzo ciekawe zdarzenie, które ja opisałem jako, że tak powiem, wypadek przy pracy. Bowiem nie ma w tej kronice zapisu niemieckiej obecności w okresie trzydzieści dziewięć czterdzieści pięć. <clears throat> Jest tylko jedna strona, na której jest napisane w języku niemieckim, że nareszcie Śląsk wrócił do, wrócił do Reichu i że Adolf Hitler i tak dalej, i tak dalej. I jest tylko jedna strona. A potem następna strona to już znowu po polsku po czterdziestym piątym roku. Więc ja sobie pozwoliłem w tym wstępie do tej kroniki zapisać, że prawdopodobnie moi kochani rodacy z Bogucic postarali się o to, żeby ta kronika znikła, bo inaczej to by były dalszy, byłby dalszy ciąg jej. I ona się pojawiła w czterdziestym piątym roku, zaczęto ją pisać znowu. <clears throat> Więc tak to było z tą kroniką, tak to jest, że tak powiem, z, z datą urodzenia Bogucic. Natomiast polskie źródła, to muszę też uczciwie powiedzieć, polskie źródła datują Bogucice w tysiąc trzysta sześćdziesiątym roku, kiedy zostały sprzedane jednemu z urzędników y, królewskich. Nie umiem w tej chwili tego z pamięci odtworzyć. A tu jest cały życiorys, na który, który zestawiliśmy, życiorys tej drużyny, o której tutaj mówimy. Kwiecień dziewiętnastego roku pierwsza drużyna imieniem Wincentego Janasa. Potem w dwudziestym szóstym roku jest wymieniona drużyna, której drużynowym jest Emil Pieczka imieniem Henryka Sienkiewicza. Potem przychodzi, i ona istniała do trzydziestego dziewiątego roku, potem przychodzi okres tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty, o którym będę za chwilę mówił, to jest ta pierwsza powojenna drużyna. W czterdziestym szóstym roku przez aktywność Bernarda Szafranka, o którym jeszcze tutaj wspomnę, powstała tak zwana drużyna Bloki. Cała ulica Katowicka została przypisana do tej szkoły, która jest przy ulicy Katowickiej w Katowicach, i tam powstała druga drużyna i wtedy powstał zgodnie z zasadami w harcerstwie szczep Bogucice, który miał dwie drużyny, drużynę Bogucice i drużynę Bloki. <clears throat> No niestety zapisałem tutaj rok pięćdziesiąty, gdzie zaczęły się kłopoty dla tych wszystkich starszych harcerzy, bo oni jakby mieli nie należeć już do harcerstwa. No i trwało to do pięćdziesiątego szóstego roku. pięćdziesiąty szósty rok uaktywnił jednego z moich starszych kolegów, Józefa Feliksa, że on doprowadził w pięćdziesiątym siódmym roku do reaktywacji drużyny. Potem był Alojzy Kosowski, bardzo ciekawa postać z Bogucic, samouk, który był plastykiem fabryki porcelany Bogucice. Był plastykiem przez całe życie i jako ciekawostkę mogę podać, że widziałem zdjęcia, które miał, bośmy się przyjaźnili, dwóch różnych zestawów porcelany, przy czym charakterystyczne było to, że jeden był dla królowej angielskiej jako prezent, a, a drugi był dla Komitetu Centralnego w Moskwie. To jako przykład z tamtych czasów. No i potem jeszcze były próby, kiedy powstała szkoła zawodowa przy kopalni Katowice, to były próby zorganizowania tego harcerstwa już takiego, jaki był, jakie było po, po, w tym okresie już, kiedy harcerstwo było pod kontrolą państwa. <clears throat> No i pozwoliłem się zakończyć ten życiorys drużyny osiemdziesiątym rokiem, tym spotkaniem pokoleń i inicjatywą pomnika harcerzy śląskich.
Jak wyglądała drużyna w latach sto lat temu, pokazałem na tym zdjęciu. Jest to pewnie jeden z zastępów, nie umiem nic więcej na ten temat powiedzieć, który to zdjęcie zawarte jest w kronice, o której za chwilę będę mówił. No to jest sto lat temu prawie, że, bo tysiąc dziewięćset dwadzieścia trzy.
Ale elegancko, jednolicie umundurowani.
Ja właśnie dlatego, to jest główny powód, dla którego ja to zdjęcie tutaj dałem, bo tu widać, jak na początku
Przywiązywano.
w tamtym czasie przywiązywano wagę. Te, te mundury były zresztą harcerskie, były dwojakie, bo były tak zwane galowe, wiemy o tym. Ci przedwojenni harcerze to mieli jeszcze, miałem takich kolegów, którzy mieli po swoich jakichś dziadkach albo, albo jakichś tam krewnych tak zwane mundury galowe i wtedy to było tak jak tu u niektórych taka właściwie marynarka wojskowa taka. No a myśmy już, ja nigdy nie miałem nic innego, tylko miałem e, <clears throat> taką bluzę normalną. No i co miałem, to miałem spodnie, które moja mama mi z, z munduru mojego ojca zrobiła, e, bo nie było w tamtym czasie innych możliwości. Także sto lat temu tak wyglądała drużyna. Ją się jeszcze w tym miejscu drugi raz. I teraz jest ten okres, który dla mnie jest jakby najważniejszy, bo on się wiąże również z całą naszą akcją pomnika harcerzy śląskich. Bezpośrednio przed wojną, te kilka lat przedwojennych, to drużyna bogucicka była pod, mógłbym powiedzieć, pod takim instruktorskim zarządem rodziny Wiechułów. Było ich trzech: Henryk, Bernard i Ludwik. Tutaj prezentuję tekst, który napisał Bernard Szafranek, którego już tu wymieniałem kilka razy, na temat tej rodziny i ich losu w czasie rozpoczęcia wojny, końca wojny, a dla tych dwóch tu zapisanych, Bernarda i Ludwika, również w okresie powojennym. Oni przyjechali do Polski odwiedzić Polskę. Ich los był taki, że Henryk to jest właśnie ten, który był jedną z ofiar reżimu hitlerowskiego, a Bernard i Ludwik to są dwie bardzo ciekawe postacie, z którymi wiążą się takie Ciekawe opowiadanie, które oni sami nam też opowiadali, jak przyjechali. Mianowicie, chcąc ich ratować przed niemiecką policją, proboszcz Bogucicki spowodował, że oni dostali jakby delegację, że są kandydatami na zakonników we Włoszech. I chyba jednym z ostatnich możliwych wyjazdów wyjechali przez Wiedeń do Włoch. We Włoszech, według ich opowiadania, mieli tam pewne perturbacje, bo nie wiadomo było, z niemieckiego już wtedy y, państwa przyjechali dwaj tacy młodzi ludzie, ale oczywiście to wszystko się roz-, wy-, wyjaśniło i oni dostali się do armii nie-, y, polskiej. Jak się dowiedzieli, że są harcerzami, to oczywiście od, od razu dostali psi-, przydział do formacji, która potem miała nazwę Cichociemni. I w tej formacji zrobili...
Wrócili z powrotem pewno.
Proszę?
Pewno z powrotem wrócili do kraju.
No ale to są właśnie zdarzenia, które mało komu można przypisać, yy, o czym za chwilę powiem. I oni e, byli, brali udział w walkach na terenie Europy Zachodniej. No i pewnego dnia, to było w tych czasach, kiedy, kiedy uaktywniała się partyzantka Armii Krajowej i oni wtedy zostali zrzuceni na teren Kielecczyzny. I tam byli do czterdziestego piątego roku, jak im się do skóry dobrały władze P R L-u. I wtedy po raz drugi tą samą drogą uciekli z Polski. I to są dwaj harcerze, którzy właściwie dwa razy, harcerze polscy, którzy dwa razy uciekali z Polski. Wrócili do Anglii, tam dostali możliwość studiów i po studiach oczywiście do Polski wrócić nie mogli. Wyjechali do Kanady, ożenili się i pracowali w Kanadzie. <clears throat> Tak jak mówię, w tych czasach, kiedy już to było możliwe, jako obywatele Kanady przyjechali do Bogucic i byli z nami na spotkaniu. Dostali takie dyplomy honorowych obywateli Bogucic, co tak dodaję jako ciekawostkę uzupełniającą. Oczywiście skoncentrowałem się na tych dwóch, ponieważ w tej chwili powiem o tym, który jest, to jest część druga tego tekstu dla przeczytania tym, którzy by chcieli, ponieważ teraz chcę powiedzieć o tej postaci, która jest jakby pierwszą, pierwszym harcerzem uhonorowanym formalnie w czasie tego całego ciągu uhonorowania harcerzy, którzy oddali swoje życie w czasie drugiej wojny światowej. Henryk Wiechuła tutaj w więziennym stroju, w więziennym ubraniu, Ta, to przeźrocze zrobione jest przez Szafranka, grafika, który był grafikiem, tak jak to już wspominałem. A tu po drugiej stronie jest informacja o tym, że drużyna imieniem Henryka Sienkiewicza po wojnie zamienia swoją nazwę w marcu czterdziestego piątego roku na jedenastą drużynę harcerzy imienia Henryka Wiechuły pod opieką księdza Franciszka, księdza Franciszka Leśnika. To też wspaniała postać, który był księdzem w zakonie Jadwiżanek w Bogucicach, ale był niezwykle otwartą taką, potem był proboszczem w Załężu później, niezwykle otwartą taką postacią i myśmy bardzo się z nim lubili i on nas bardzo lubił. To, o czym dotychczas mówiłem, w większości <clears throat> zawarte jest w kronice, która, której y, tworzenie rozpoczął Bernard Szafranek w czterdziestym piątym roku. Ja tę kronikę dostałem od niego w prezencie. Z tej kroniki wziąłem większość tych materiałów do dzisiejszego spotkania, do dzisiejszej gawędy. Zrobiłem to, że kronikę oddałem do dyspozycji Domu Kultury w Bogucicach, aby mogła całość tych materiałów skopiować i dać na stronę tego Domu Kultury Bogucice Zawodzie. I ona tam jest do osiągnięcia, można sobie to wszystko oglądnąć. Ja tu tylko pokazuję takie zdarzenia dla dzisiejszej młodzieży, <clears throat> która zupełnie inaczej dzisiaj oczywiście odbywa na przykład życie obozowe, takiego życia obozowego, jak myśmy wtedy mieli na pryczach, na których trzeba było samemu sobie słomiany
Zbudować łóżko najpierw.
zbudować łóżko, tak, postawić namiot, to wszystko się robiło samodzielnie. Tu są, pod tym zdjęciem jest napis trzy łazieki obozowe. Na następnym zdjęciu jest pokazana, jak wyglądała kuchnia polowa w obozie harcerskim. Te zdjęcia są z obozu harcerskiego z czterdziestego szóstego roku, który mieliśmy w, w Zwierzyńcu, to jest niedaleko Kudowy, piękne miejsce ze zbiornikiem wodnym, także mieliśmy niedaleko do tego zbiornika wodnego i kąpieliska. No moja zasługa w tym, że te zdjęcia są, polega na tym, że odziedziczyłem po moim ojcu aparat fotograficzny i był to jedyny aparat fotograficzny w drużynie. I w związku z tym te zdjęcia robili ci, którzy oczywiście na tym się znali.
I te zdjęcia tutaj prezentuję. A tu jest pokazana w Bogucicach przy ulicy Katowickiej harcówka Z H P, drużyna Bogucice. Do tej harcówki tu się wchodziło. To była duża, wielosalowa przestrzeń, także każdy zastęp miał, może przesadzam każdy zastęp, ale powiedzmy dwa zastępy miały jedną salę, miały swoją gazetkę ścienną, którą wymieniały. No, była aktywność związana z życiem harcerskim, mieli swoje miejsce, gdzie robili swoje zbiórki. A tutaj to zdjęcie chciałem pokazać. Jestem tutaj też gdzieś na tym zdjęciu, razem z drużyną moich rówieśników, koleżanek i kolegów. I stoi przed nami Czesław Matysiak, dwumetrowy przyboczny jedenastki bogucickiej.
Spory
Najwyższy, <laughs> najwyższy wśród, wśród nas. Jeszcze oczywiście nie byłbym y, wystarczająco, powiedziałbym, no, grzeczny, gdybym nie pokazał bogucickie druhny, godne naszych westchnień. No i oczywiście niektórzy z nas, ci starsi oczywiście, się e, zabawiali już tańcami. Ja nie dostąpiłem tej możliwości, a niektórzy z naszych harcerzy z tymi harcerkami nawiązywali bliższe kontakty i na przykład drużynowa e, tej drużyny żeńskiej stała się po jakimś czasie żoną drużynowego Zdzisława Grajkowskiego i wspólnie spędzili całe swoje życie i dzisiaj mają wspólny grób na cmentarzu w Bogucicach.
Piękna historia.
Także to y, są i, i większość z nich, jak obserwowałem później, bo zawsze, jak mówię, miałem z nimi kontakt, większość z nich, jak to się mówi tak literacko, wyszło na ludzi. I uważam, że to harcerstwo było bardzo cenne i bardzo potrzebne w czterdziestym piątym roku. Napisałem takie zakończenie. Wesołe życie i harcerska przygoda trwała w zasadzie do końca roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego, gdy podjęto akcję podporządkowania samodzielnego harcerstwa, tak je nazywam, władzom państwowym. Jak wynika z tego, co tutaj podałem, instruktorzy z okresu czterdzieści pięć pięćdziesiąt podejmowali próbę odrodzenia drużyny, by przekazać młodzieży ideę ruchu harcerskiego. I wreszcie wymieniam tych, którym szczególnie należy się uznanie. To jest Józef Felix, to jest oczywiście Alojzy Kosowski i to jest Bernard Szafranek. Każdy z nich próbował zorganizować tę, tę drużynę harcerską w takim stopniu wolności, jaka była wtedy możliwa. Myślę, że tym takim akcentem mogę to swoje wystąpienie zakończyć, ale chciałbym jeszcze dodać na koniec coś, co było regularnie punktem programu ognisk harcerskich w Bogucickim Parku. <clears throat> Mieliśmy takiego harcerskiego poetę, który nazywał się Wincenty Szwajkowski, który napisał w stylu absurd, adsurbum, ad, adsurbum, czyli do absurdu doprowadzenie tego, co napisał. Napisał taki monolog pod tytułem Chłopcy z Bogucic w języku śląskim, który kończy się tym, bo ja całego nie pamiętam. Początek to był taki: w nocy, kej najbardziej słońce świeci, wybraliśmy się jo, on i ten trzeci. Hań w dalekie kraje, o których babka buksu prawem baje. A zakończenie było takie: kejby nie chłopcy z Bogucic, świat dawno by musiał uciec. A tak się obraca tysiąc dziewięćset i cosi dookoła swojej osi. Dziękuję wam za uwagę.
Druhu profesorze, ja jeszcze bym założył na te dwa nasze spotkanie, to pod pomnikiem, to dzisiejsze, jedną wspólną klamrę, bo ludzie wywodzący się z tamtego środowiska byli niejako inicjatorami powstania, upamiętnienia harcerzy, którzy poginęli w latach trzydzieści dziewięć czterdzieści pięć i pomnika, który stoi dzisiaj na katowickim rynku.
Oczywiście, no właściwie pierwsze zdjęcie, które tutaj pokazałem, to, to nazwałem. No, Stara Wiara wraca do akcji Grudzień osiemdziesiąt. To są właśnie ci ludzie, którzy tworzyli harcerstwo. Jest Maksymilian Siekierka i jest tutaj Franciszek Kruczek, to jest powstaniec, który był dowódcą obrony kopalni Katowice, przyjaciel mojego ojca. Jest Absalon, trzeci powstaniec. Tych trzech ludzi właściwie tworzyło początek harcerstwa i tych trzech ludzi z wielką chęcią przyszło do tej inicjatywy, która potem przerodziła się dzięki również bardzo dobrej postawie prezydenta Mechy, bo to też trzeba powiedzieć, powstało takie Towarzystwo Przyjaciół Katowic, tak jakoś ono się nazywało, bez, bez autoryzacji to powtarzam, które się włączyło tutaj przedstawiciele ci dwaj, nawiasem mówiąc też imiennik Nowak i tutaj pan kolega Girtler, to oni byli ze strony tego zarządu czy Rady Miasta Katowice w tamtym czasie.
Budowy pomnika.
<clears throat> Tak, oczywiście, to jest, to jest taka klamra, która zamyka to moje opowiadanie, bez zabierania oczywiście prawa do tego wszystkiego, co się potem działo w osiemdziesiątym pierwszym roku, kiedy powołaliśmy komitet, Społeczny Komitet Budowy Pomnika Harcerzy, którego przewodniczącym został Julek Szaflik, właściwie wśród nas najstarszy harcerz, i on y, przewodniczył temu pod opieką Hufca Katowice i opieką Komendy, y, Śląskiej Komendy Chorągwi.
Taka klamra. Druhu profesorze, serdecznie dziękuję i jeśli wolno mi, to chciałem już nie umówić się na konkretną datę następnego naszego spotkania, następnej naszej gawędy, ale myślę, że druh znajdzie jeszcze jakiś temat ciekawy, który nas zainteresuje, zaciekawi i przy najbliższym następnym spotkaniu do niego podejdziemy. Mogę na to liczyć?
No, to znaczy, to mnie zmusza do tego, żebym się starał żyć aktywnie jeszcze, także to jest bardzo, to jest bardzo dobre, no, polecenie.
O to chodzi, o to chodzi. No.
Rozkaz, <laughs> rozkaz.
Nie traktujmy tego jako rozkaz, ale prośbę.
Tak, oczywiście.
Dziękuję bardzo.